No i witam Was, moje kochane, drogie znaki wodne w horoskopie miesięcznym na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jesteście znaki wodne, czyli, moi drodzy, oczywiście raki, skorpiony i ryby. Jesteście z trygonu żywiołu wody, więc dla Was będzie dzisiejsza predykcja, Wasz dzisiejszy horoskop oczywiście astrologiczny. Moi drodzy, wiem, że spośród wa-, z Was jest wiele osób, które wolałyby takie indywidualne, no indywidualne w cudzysłowie powiedziawszy, takie dla danego znaku horoskopy, ale uwierzcie mi, moi drodzy, robienie horoskopów dla trygonu, dla danego żywiołu też ma głęboki sens, z tego powodu, że chcąc nie chcąc, chcąc nie chcąc jesteście powiązani rezo-, rezonansem z, poprze-, z, z dwoma innymi znakami, każdy znak jest połączony z innym, z innymi dwoma znakami żywiołu wody, więc tutaj, moi drodzy, jak powiedziałem, chcąc nie chcąc i tak macie podobną drogę losu, podobną y, drogę waszych, waszego wspólnego pola morficznego z braćmi tego samego żywiołu. Więc, u, więc jak najbardziej można powiedzieć, sytuacja, która będzie wynikała ze znaku tego samego żywiołu, też automatycznie wpływa, moi drodzy, na was i taki horoskop jest jak najbardziej po-, odpowiednio poprawnie wykonany. Natomiast, moi drodzy, wy jako osoby mądre, inteligentne, które cechują się wysokim poziomem wiedzy, wiecie o tym, że predykcja dla wszystkich, dla większej grupy osób, tak jak teraz, czyli dla pew-, pewnego rodzaju, ym, pewnego rodzaju społeczeństwa, no, ma sens tylko wtedy, jeżeli osoba, która to ogląda, która to słucha, będzie umiała przekształcić tą wiedzę na swoją, do swoich indywidualnych potrzeb, do swojej osobistej sytuacji. No i mam nadzieję, że to rozumiecie, wiecie i będziecie potrafiły, potrafili przekształcić to, co powiedziałem, do swojej sytuacji i wykorzystać to w sposób umiarkowany, w sposób odpowiedni do swoich marzeń, fantazji, do swoich oczekiwań od życia, jakie preferujecie. Więc, więc moi drodzy, wszystko wiadome. Horoskop dla trzech znaków spod trygonu, moi drodzy, wody, jak powiedziałem, rak, skorpion i ryby. Więc, moi drodzy, zaczynamy i już Wam mówię, co Was czeka w październiku, jaka aura rozbuduje nad Wami parasol, jaka aura rozwinie skrzydła i co będzie wpływało odczuwalnie na Was, to co możecie poczuć, że jednak trzeba zwrócić na coś uwagę. Na pewno, moi drodzy, ascendent, czyli oś domu horoskopowego pierwszego wypada nam w znaku raka. Moi drodzy, w dwudziestym siódmym stopniu raka ascendent, czyli od razu mówimy, że, yy, że ten miesiąc nie będzie miesiącem takim nudnym. To będzie miesiąc, w którym musicie odpoczuć, zrozumieć, co wy faktycznie od życia chcecie, moi drodzy, co preferujecie i jakie macie koncepcje pokazywania się na świecie, jakie macie cele, jakie macie nadzieje, jak, z jaką siłą, z jaką mocą chcecie spoglądać w waszą przyszłość. Październik może być miesiącem, w którym musicie dokonać rozliczeń przeszłości, przeszłości z teraźniejszością i opanować i określić się wizję waszej, moi drodzy, przyszłości. A szczególnie bym powiedział być może przeszłości związanej ze sprawami zawodowymi, sprawami waszej kariery zawodowej, osiągnięć zawodowych, z tego powodu, że władcą raka oczywiście, oczywiście jest Księżyc, który wypada w domu horoskopowym dziesiątym i jest, moi drodzy, w koniunkcji z węzłem lunarnym północnym i w koniunkcji z Eris. No, moi kochani, oznacza to jedną rzecz, że na pewno sprawy kariery zawodowe, sprawy na przykład tego, co chcecie osiągnąć w kwestiach osobistych z, z aspektem kariery związaną, są, będą na porządku dziennym i, i macie szansę tutaj naprawdę osiągnąć pewnego rodzaju sukces. Koniunkcja Księżyca z węzłem, z węzłem beneficznym, czyli pozytywnym, północnym, mówi o tym, że ten węzeł doda Wam jeszcze więcej siły, doda Wam energii i mocy do działania. Natomiast Eris, moi drodzy, jako asteroida właśnie niezgody, kłótni, czasami manifestuje się jako pozytywne działanie, pozytywna energia, która poprzez kłótnię i walkę o swoje potrzeby, walkę o to, co chcemy zdobyć, będzie powodowała, iż yy, spełnią się nasze oczekiwania. Czasami ta Eris, wiecie, Eris to jest coś, siostra bliźniacza Aresa Marsa. To jest siostra, to jest yy, bogini, która lubi niezgodę, kłótnię, generuje kłótnię, waś, lubi się po prostu, yy, lubi jak sytuacja jest ognista, lubi jak sytuacja jest po prostu trudna. Ale Eris czasami właśnie jak teraz, jak teraz manifestuje się pozytywnie, czyli zmusza nas do walki. Nawet jak coś powiemy, nawet jak zareagujemy, nawet jak, jak podziałamy intensywnie, negatywnie, to ogólna sytuacja na końcu skończy się dla nas odpowiednio zgodnie z tym, co chcemy osiągnąć. Więc uważam, moi kochani, że ten księżyc w koniunkcji z węzłem lunarnym północnym i z Eris wygeneruje w tym, w tym dziesięciodomowym obszarze waszego życia, czyli kariera, rozwój zawodowy, uzyskanie wyższego statusu społecznego, pozytywne efekty, na które możecie liczyć, że będą zgodne z waszymi potrzebami. Tak bym to tutaj, moi kochani, odczuwał. Dalej, następny znak, znaczy następny, następna część horoskopu, która na pewno też odbije się na waszym życiu, będzie dom horoskopowy, moi drodzy, piąty. Piąty dom horoskopowy, czyli tutaj mamy takie trochę zabawę, trochę takiego delikatnie mówiąc seksu, romansu i tak dalej. Dom horoskopowy piąty Tutaj jest jakby nie jest obsadzony przez żadne planety, jest domem horoskopowym pustym, czyli nie będzie tutaj miało wielkiego znaczenia jakby pod tymi rodzaju kwestiami zabawy, ale no coś nam jednak horoskop pokazuje, no jednak coś musimy z, z tego horoskopu wyciągnąć, aby zobaczyć, dlaczego ta oś tego piątego domu horoskopowego trafiła nam akurat na początek tego, na dziewiąty stopień tego Skorpiona, czyli znaku, znaku ognistego, wodnego odpowiadającego za waszą predykcję na ten miesiąc październik. No, władcą Skorpiona, właściwie Skorpion ma dwóch władców, Marsa i Plutona. I tutaj mamy kłopoty, moi kochani. Zaczynają się niestety kłopoty, które, jak wiecie, w horoskopie są pokazane po to, aby z nimi walczyć, aby umiejętnie podejść do tematu i pokonać te kłopoty, pokonać te problemy, które są pokazane i nawet wiedząc już, co może was czekać, spowodować to, aby sytuacja się odwróciła na waszą korzyść, abyście zostały osobami wygranymi. I teraz co? Władcy horoskopu, gdzie, władcy tego piątego, władcy tego Skorpiona, gdzie one są, moi kochani? Mars, trzeci dom, dom, czwarty dom horoskopowy, czyli rodzina, tutaj nasze gniazdo rodzinne, to ognisko domowe, to ciepło, to bezpieczeństwo, to poczucie takiego, takiego rodzinnego ciepła. Niestety jest, jest w koniunkcji z Lilith, moi kochani, czyli z pierwszą żoną Adama, czyli z takim demonem, który żyje zawiścią, niezgodą. Tu można być sytuacje rodzinne, kłopoty, mogą być sytuacje, które będą generowały jakieś niezgodę. Właśnie ktoś nie będzie zadowolony z tej sytuacji rodzinnej. Do tego niestety węzeł lunarny południowy, moi, moi kochani, węzeł lunarny, który jest maleficzny, trudny, wyciąga energię. Będziemy, jeżeli chodzi o sytuację rodzinną, osłabieni, wypompowani, słabi. Czyli można powiedzieć, sytuacja zawodowa wygląda bardzo dobrze, jest optymizm, jest możliwość do rozwoju, ale w rodzinie wygląda to gorzej. Już teraz wiecie, moi drodzy, że tam pojawią się pewnego rodzaju niesnaski, niezgody, pewnego rodzaju poczucia zazdrości i zawiści, że ktoś ma lepiej od drugiego. To będziecie na to przygotowani, gotowi już, już, już jakby można powiedzieć, przygotujcie się na pewnego rodzaju odpowiedzi, które będą od, skutkowały tym, iż wyjdziecie z tego, z tego konfliktu po prostu jako osoby wygrane. Także yy, tak to wygląda. Yy, yy, przesuwamy się teraz, moi drodzy, do drugiego władcy Skorpiona, czyli do yy, domu horoskopowego siódmego, odpowiedzialnego za partnerstwo, czyli mamy tutaj Plutona. Pluton jest też władcą oczywiście, bo chodziło mi o Plutona. Gdzie jest Pluton? No, w siódmym domu horoskopowym jako drugi władca Skorpiona. Pluton w domu horoskopowym siódmym mówi o tym, że w partnerstwie też nie będzie wesoło. Pluton jest wyższą oktawą Marsa, czyli planetą, która generuje zmiany, transformacje, wygeneruje, generuje też lęki, wyciąga z podziemi taki strach, obawy, to co jest za nami, czy ktoś za nami nie spiskuje.
Czy, czy nie ma jakichś rzeczy, które wyjdą z nam jak zza pleców i spowodują kłopoty. Więc niestety w rodzinie wiecie już, że takie będą jakieś niesnaski, właśnie niezgoda, ale w partnerstwie też jakieś, jakaś może dojść do, do, jakaś dość negatywna transformacja, która niestety będzie generowała, będzie wpływała na sytuację rodzinną, ponieważ Mars jest w kwadraturze z Plutonem, w negatywnym aspekcie, który mówi o tym, że się planety nie rozumieją, że planety nie współpracują. A jeżeli jedna planeta jest w domu horoskopowym siódmym, czyli w partnerskim, a druga w rodzinnym, czyli rodzina i partnerstwo ze sobą, moi kochani, nie współgra, nie ma, tego, nie ma rezonansu, nie ma miłości, nie ma takiego pokazania, że się tak kochamy. Musicie to wiedzieć, musicie być na to, moi kochani, gotowi, ponieważ Pluton może wyciągać jakieś po prostu partnerskie brudy. No niestety tak to, tak to wygląda i moi drodzy, tym bardziej, że kwadratura z Marsem, te brudy mogą generować kłopoty, waśń, niezgodę, no niezadowolenie ogólne i takie no trudną sytuację, trudną. Dlatego, moi kochani, bądźcie naprawdę na to przygotowani z tego powodu, że yy, ta kwadratura, moi drodzy, z Marsem, ale też kwadratura, moi kochani, z yy, Księżycem. No niestety, czyli Księżyc mamy w domu horoskopowym dziesiątym, czyli yy, nie mamy taki, yy, taki półkrzyż, można by powiedzieć, yy, prawie półkrzyż, no, który, no niepełny, ale prawie taki no, trudny, trudną figurę astrologiczną, która generuje, generuje kłopoty między rodziną, partnerstwem, a sprawami zawodowymi. To, to wszystko ze sobą nie będzie niestety współgrało, to wszystko będzie takie yy, wrażliwe, takie, takie absorbujące dużo negatywnej energii. Więc teraz już na szczęście wiecie, jak to będzie wyglądało. Przepraszam, Sisi, uspokój się. Więc już podejmijcie pewnego rodzaju kroki, które mają Was przed tym zabezpieczyć. Ale jeszcze do trygonu żywiołu wody ma, wchodzi nam jeszcze przecież, wchodzą nam jeszcze przecież ryby tutaj, tak? Ryby, ryby i tak, moi drodzy, zobaczcie, dziewiąty dom horoskopowy nam tutaj wpada w rybach, więc tak jakby astrologicznie odpowiednik, tego, odpowiednik ryb wypada w dziewiątym domu horoskopowym. I do tego jeszcze, moi drodzy, mamy tutaj ryby, które, które, z którymi się nam kojarzy oczywiście władca ryb, to jest Neptun. No i Neptun jest w tych rybach. Sprawy religijne, ale ja bym tutaj nie mówił o sprawach religijnych, bardziej o sprawach prawnych, moi drodzy. Jeżeli chodzi o sprawy prawne, w tym domu horoskopowym dziewiątym jest tylko Neptun w rybach właśnie, czyli silny w swoim znaku. Neptun jest trochę takim znakiem odjechanym, jeżeli chodzi o sprawy, pra-, sprawy prawne, więc jeżeli się czegoś będziecie podejmowały, podejmowali, to, moi drodzy, Powiem tak, za bardzo nie fantazjujcie, podchodźcie do spraw prawnych tak z takim, z takim realizmem, bym powiedział. Nie szalejcie, nie myślcie, że wam się coś uda, nie myślcie też, że jest tak, jak to wygląda. Są sprawy, których nie do końca widzicie albo, albo, albo widzicie je w sposób, który jest odpowiedni dla was, a faktycznie rzeczywistość jest nieadekwatna do tego, co wy, jak wy to interpretujecie, więc tutaj, moi drodzy, uwaga na pewnego rodzaju sp- sprawy prawne. Również uwaga, ja bym powiedział, na pewnego rodzaju sprawy związane z dalekimi wyjazdami, czy nie przesadzacie po prostu z wizją tego, gdzie chcecie lecieć, jechać, wyjechać i tak dalej. No niestety Neptun w dziewiątym domu horoskopowym często mówi o takim oderwaniu od rzeczywistości i o fantazjowaniu, moi drodzy. Ale ja bym powiedział tak, Neptun to jest, yy, Neptun to jest też taki znak, <laughs> który mówi o tym, że można czasami sobie pofolgować yy, i nie, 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 nie iść drogą schematów, tylko właśnie iść drogą takich rozbujałych fantazji. Niestety Neptun jest, moi kochani, w opozycji do Merkurego w trzecim domu horoskopowym, czyli komunikacja między, hmm, jak wam to powiedzieć, czyli komunikacja między na przykład sąsiadami, komunikacja między waszym rodzeństwem może być taka trochę oderwania od rzeczywistości, ale co z tą komunikacją? Ja bym powiedział tak, moi, moi drodzy, jak już mamy się uprzeć na tym dziewiątym domu horoskopowym, yy, bardziej bym powiedział o dalekich wyjazdach, nawet takich oderwanych od rzeczywistości niż krótkich podróżach, takich jakichś od, takich porozrywanych wyjazdach krótkich, ponieważ opozycja do Merkurego, czyli no Merkury w opozycji do Neptuna, czyli jest daleko, te, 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 mm, więc te koncepcje, czy jedziemy gdzieś daleko, czy jedziemy gdzieś blisko, nie współgrają ze sobą, może być różnica zdań między na przykład waszym, waszym, między wami a partnerem, ale z nałożeniem na to, że dalszy wyjazd w październiku dla osób spod znaku wody, spod żywiołu wody i tych osób, które oczywiście mnie oglądają, byłoby koncepcja dalekich wyjazdów, dalszych niż takich krótkich weekendowych. Więc jeżeli ktoś ma urlop, moi kochani, to lepiej zaplanować coś dłuższego niż kilka krótkich. Tak mi się wydaje, byłoby to dla Was bardziej, moi drodzy, korzystne. No a w sprawach prawnych tutaj taka, wiecie, takie delikatne zacięcie, które no, może nie, nie do końca Wam rzeczywistość odzwierciedlać. No i moi kochani, niestety dobrze, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, opcje pozytywne, rodzina i partnerstwo kiepsko, kłopoty, a wszystko, wszystko zamyka się po prostu w tym trójkącie rodzina, partnerstwo, praca, nie współgra to, są jakieś różnice zdań, różnice w tym, co robić między wami a rodziną, partnerami. Tutaj coś w tym październiku nie będzie tak, jak powinno być. Przygotujcie się na to, bądźcie gotowi, bo po to właśnie jest horoskop, aby Wam w tym, moi kochani, pomóc. Pamiętajcie, jeżeli chcecie wiedzieć więcej i być na bieżąco, to obserwujcie kanał, czyli dodajcie do subskrypcji, dzwoneczek, to jest prawidłowe subskrybowanie kanału, musi być czarny dzwoniący, to jest dobry, jeżeli jest biały, to źle, musi być czarny, moi drodzy, oraz lajki, komentarze, dużo uśmiechu, radości, poproszę lajki i komentarze, a w październiku uśmiechu, radości, spełnienia marzeń, szczęścia i uzyskania wszelkiego rodzaju sukcesów, jakich sobie tylko życzycie. Pozdrawiam, do następnego filmu. Cześć, moi kochani.